Ranking najlepszych lewych obrońców na każdą kieszeń. Wariacie, słuchaj tego. Piąty najtańszy obrońca to Piquet dla małego budżetu. Future Stars Kerkez dla średniego budżetu. I nowy Mendy, gdy masz fodder, aby go zrobić w WBS. Czwarci najlepsi obrońcy to Abner Vinicius, gdy masz mały budżet, Roberto Carlos dla średniego budżetu i kurwa totalny kocur Grimaldo na większą kieszeń. Trzecia tabela to Miguel dla małego budżetu, Davis, gdy masz trochę więcej siana, i Karkawi z Team of the Year, gdy masz siana jak lodu. Drudzy najlepsi wariacie to Rolfo, jak nie masz coinsów, Flashback Cancelo, jak coś tam zarobiłeś, i Hernandez w informie, jak masz za co go kupić. A teraz najlepsi z najlepszych. Lewis-Skelly dla małego budżetu. Złoty Hernandez, gdy masz więcej siopy. I totalny kocur Hernandez, ale w wersji Track Stars. Wariacie, jak chcesz być częścią społeczności wariata, wpierdol się na serwer Discord. Link w opisie.